Siemanko, z tej strony Artur. W dzisiejszym unboxingu chciałbym Wam pokazać stare srebrne monetki, które najlepiej nadają się do inwestowania, jeśli chodzi o zawartość srebra w nich. Zaczynajmy. O, proszę. Dostaliśmy to w opakowanku, po mierniku. <laughs> Ja to dobra firma. Proszę bardzo. Wyłaniają nam się piękne monetki. Już widzę, że są w super stanie. Choć nie ma to większego znaczenia. To chodzi o zawartość srebra w nich. Za paczkę zapłaciłem sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Jest tutaj dwadzieścia cztery mapki, jedna olimpiada i trzy faszyzmy. Proszę bardzo, są faszyzmy. Jest olimpiada. Może zrobimy to tak, że to przeniesiemy. Ok, to na bok. Co my tu mamy? Faszyzmy, olimpiada, mapki. Jest tego dużo, ale udało mi się uzyskać naprawdę fajną cenę, ponieważ mapki po dwadzieścia cztery złote i faszyzm po dwadzieścia dziewięć złotych. Co jest dobrą ceną na dzień dzisiejszy, bo niektórzy sobie żądają za te mapki czy faszyzm jakieś tam dziwne pieniądze, przecież tutaj chodzi o zawartość srebra w tej oto monetce, w tych monetkach, a nie tam jakąś wartość numizmatyczną, czy, czy o to, że te monetki są w jakimś dobrym stanie, bo większość tych monet jest w dobrym stanie, no te są no, bardzo fajnym, jak za dwadzieścia cztery złote, ale chodzi o srebro. Tutaj chodzi o srebro. Ta monetka waży czternaście i pół gramów, z tego lekko ponad dziewięć gramów to czyste srebro w tej monetce. I o to tu się rozchodzi. Bo jeśli byłoby inaczej, jeśli by nie było tutaj tego srebra, to ta moneta byłaby bez wartości. Po dziewięćdziesiątym piątym, po denominacji, no, byłaby po prostu kawałkiem blaszki. Ale dzięki temu, że ma zawartość srebra, to dalej jest coś warto. Warto gromadzić kapitał, tak? Depo-, deponować swoje pieniądze w tym, jeśli macie jakiś tam nadmiar.
Dalej tutaj mamy jeszcze Olimpiada. Jeśli chodzi o Olimpiadę i mapki, to jest praktycznie to samo. Ta moneta nie jest więcej warta od tej. Ta sama zawartość srebra, ta sama próba, ta sama waga. Także ktoś będzie wam próbował wcisnąć jakiegoś kita, że Olimpiada jest pięć złotych droższa, bo ma mniejszy nakład. No, no nie, nie ma ona jakiejś większej wartości numizmatycznej, historycznej, absolutnie nic z tych rzeczy, więc to i to to jest to samo z innym wzorem. Sobie możecie zapamiętać. Faszyzm ma wyższą próbę, bo to jest siedemset pięćdziesiąt. No i to jest fajna monetka, no bo jest w niej więcej srebra, tak, prawie jedenaście gramów i spoko deponować pieniądze w tym, no bo <laughs> zajmują mniej objętości, tak. Oczywiście monetki te możemy jeszcze sobie sprawdzić, chociażby magnesem neodymowym, czy nic tutaj nam się nie przyciąga. Tutaj wszystko jest jak najbardziej ok, ja już to widzę z daleka. Trochę tych monetek już mi się przewinęło przez rączki, także jak najbardziej jest super. Można sobie jeszcze ewentualnie suwmiarkę wziąć, wymiarować. Proszę bardzo. Jest ok. Faszyzm. To samo jest ok. Czy, czy chociażby Olimpiada, one wszystkie mają ten, ten sam wymiar, więc tutaj wszystko jak najbardziej będzie ok. Bardzo dużą zaletą też jest to, że te monetki, mimo tego, że mają prawie pięćdziesiąt lat, no to praktycznie nie są zużyte. Wyglądają prawie jak nowe. Ludzie, mimo tego, że były to monety niby obiegowe, to ludzie raczej rzadko kiedy używali ich w ten sposób. Często gęsto trzymali je po prostu w szafie, czy gdzieś tam skitrane, bo myśleli, że będą one miały w przyszłości jakąś tam wartość, tak? Tak system P R L-owski, komunistyczny wkręcił im do głów, że, że coś to będzie kiedyś warte. No, no nie. Zawartość srebra w tych monetach określa ich wartość i to, to jest tyle. Jeśli boicie się dużej ilości monet, no bo to jest próba sześć dwa pięć, tutaj siedemset pięćdziesiąt, no to można też się zastanowić, jeśli chodzi o Junk Silver, no to Solidarność, jedna uncja srebra, srebra, nie w gradingu, tylko zwykłą kupić za sto pięć sto dziesięć złotych i też jak najbardziej będzie git, też się ta moneta z czasem nie zniszczy za bardzo. Podsumowując, dwadzieścia osiem srebrnych monetek, moim zdaniem najlepsze do inwestowania.
Te trzy monetki. Można je kupywać w pakietach. Czasami ludzie wystawiają na jakiś tam Allegro, O L X-ach. Właśnie w takiej kombinacji na przykład. To jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby nie przepłacać za te monetki. Mapka, dobra cena na dzień dzisiejszy około dwudziestu pięciu złotych. To jest to samo. Faszyzm około trzydziestu złotych. Plus minus trzy złote na wszystkich tych monetkach. Jeśli za tyle kupicie, to jak najbardziej będzie to dobra inwestycja, dobre zdeponowanie swoich pieniędzy. Oczywiście są też takie monetki. Ładne, nowe, pięknie wyglądające, ale jest z nim jeden problem. Kiedy jest nowa, jest ładna, ale ona potrafi najeść różnymi milk spotami, potrafi się w jakiś tam sposób zniszczyć, nawet gdy nie wyjmie się jej z kapselka, tak? Chociażby tutaj przykład, świeża monetka kupiona kilka dni temu. Tutaj proszę bardzo, milk spot. Nie wiadomo, co będzie za jakiś czas z tą monetką. Może się cała pokryć milk spotami i niestety, ale utraci ona jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent na wartości i pójdzie na przetop prawdopodobnie. Także zachęcam do deponowania swojego nadmiaru kapitału w srebrnych monetkach, złocie lub takich srebrnych monetkach, jak ktoś woli. Nie trzymajcie kasy w roszczeniach do banku, czy to polskiego, czy jakiegokolwiek innego. Pamiętajcie, że to jest warte nic i to też za jakiś czas będzie warte nic, skoro sześć razy w ciągu stu sześciu lat się wykoleiło. Dzięki za oglądanie, lajkujcie, subujcie. Na razie, cześć!